Dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku w holu zakupowym z Biedronki. Kozy latają, się bawią, aj tam. E, witam Was bardzo serdecznie. Haul zakupowy z Biedronki. E, byłam, kupiłam, kasę wydałam, haul Wam nagram, bo lubicie, coś krzywo mi dzisiaj stoicie. Nie wiem, nawet, nawet nie czuję, że rymuję. E, chrupki dla kotów były, słuchajcie, w promocji. E, dzisiaj były po dziewięć pięćdziesiąt przy zakupie dwóch sztuk, więc mówię wezmę, bo przeważnie są, są po trzynaście złotych, trzynaście chyba pięćdziesiąt, a czasami jak zrobią taką promocję, to, to są po jedenaście coś, więc dzisiaj była taka fajna promocja, więc mówię biorę. E, biorę. E, też wzięłam papier, on jest według mnie najlepszy i chyba, ale nie jestem pewna, bo tam było te e, Queen, e, Soft, mm, coś tam, jakieś promocje, ręczniki papierowe, ale nie wiem, czy na tym była promocja. W końcu mówię, dobra, wezmę jeden, bo nie wiem. No. E, wzięłam też, jak już byłam, dwa, e, dwa razy. E, Boże, no e, cukinię, cztery sztuki, bo mi się tak zachciało cukinii i sobie zrobię ją w airfryerze. Ogórki trzy wzięłam na mizerię. Dwa razy makaron. Bruno, przestań! Co tu się dzieje? Bruno! Przestań! Dwa razy makaron. Dla psów muszę im ugotować. Chlebek. Nie było tego mojego ulubionego. Sonia! Poczekajcie, muszę tam iść. Nie było tego mojego ulubionego chleba okrągłego takiego dzisiaj, ale był taki chleb, on tak jakby zwykły według mnie, bo ja nie wiem, jak on się nazywa. Ja go na, byłam w samoobsługowej kasie i wzięłam go jako zwykły i chyba dobrze wbiłam, nie wiem, ale skusiło mnie zapach i taki chrupie, mięciuteńki, zaraz będzie śniadanko. W ogóle jaki ja numer odwaliłam w kasie samoobsługowej, to tylko ja wiem. Nabrałam tych rzeczy, nabrałam i w, byłam przecież rano o ósmej w tej Biedronce i e, w, była jedna kasa czynna zwykła i mnóstwo już ludzi stało. Ja mówię, Boże, no nie będę stała, bo ja byłam za Melką, ona na dziewiątą do szkoły, to się trochę spieszyłyśmy. Ja nie będę stała w tej kolejce, mówię, idziemy do samoobsługowej. I wiecie, w tej samoobsługowej, no tam dużo tych rzeczy na tę wagę, nie, znaczy na tę no wagę nie można tam położyć. I tak kładę, kładę, kładę i już wiecie, cała ten. No bo to niby nie jest aż tak dużo tych zakupów, ale niektóre są gabarytowo duże.
I po prostu musiałam zrobić zakupy na trzy razy. Na trzy razy. No, yy, za trzecim razem to zapłaciłam tylko yy, sam papier toaletowy, bo, bo było dzisiaj takie promocje dwa plus dwa, to to wzięłam oddzielnie, bo chciałam zobaczyć, czy te promocje mi powchodzą. Potem zakupy ledwo upchałam oddzielnie i już mi papier nie wszedł, więc papier <laughs> kupiłam oddzielnie. I się śmiałam, że zrobiłam trzy razy, musiałam płacić tej samej obsługowej kasie za, za, te, za te zakupy. No tak się uśmiałam sama do siebie. Mówię, no, jakaś durna jestem. Dwa razy olej wyborny z oliwą oliwek pięć procent, omega trzy, witamina E. Ja przerzuciłam się teraz na ten olej z Biedronki. Kujawskiego już nie kupuję, bo ja się naczytałam, nasłuchałam o kujawskim, to już go nie kupuję. Raz kupiłam ten i on jest bardzo dobry. Podobno rzepakowy jest, nie wiem, najlepszy. To jest mieszanka oleju rzepakowego z oliwą z oliwek. On jest bardzo dobry i ogólnie kosztuje chyba osiem złotych te, ten litr. No to to chyba tak jak i ten kujawski, ale bardzo dobry. Jak się smaży czy coś, to chociaż teraz ja już rzadko smażę, bo robię w tym airfryerze, ale czasami mi się jeszcze zdarza, żeby wiecie, coś tam usmażyć. No to wtedy właśnie na tym bardzo, bardzo dobry. I do sałatek można używać go i tak dalej. No mówię, przerzuciłam się. Jak jestem w jakimś innym sklepie, to zawsze coś innego wezmę, nie? Ale w Biedronce już Paweł to jak jedzie i robi on zakupy, to kupuje Ulaf, u, u, Ujawski. To kupuje kujawski, bo no tak ma zakodowane w głowie, a ja wolę właśnie teraz ten. Dobra. Te, te rzeczy z promocji to Wam pokażę na samym końcu, co tam nakupowałam. Tylko sobie je wyjmę. Dalej. Płatki pod oczy. Ja nie używam, używa Amelka. Tu są te trzy sztuki. Trzy paczki po sto dwadzieścia sztuk. Jakoś chyba osiem złotych, ale to nie była promocja, to chyba była jakaś normalna cena. Makaron wzięłam, tagliatelle, bo może dzisiaj zrobię do obiadu, ale też nie jestem pewna, bo będę robić chyba krokiety, ale też nie jestem pewna. Mm. Tortille wzięłam cztery tortille, ponieważ była promocja trzy plus jeden gratis, więc wzięłam i właśnie yy, tak, no wzięłam. I, i tyle. <laughs> I właśnie no, miałam robić krokiety, ale może właśnie z tego, dobra, to już będę na vlogu mówić. Tu mam jakiś voucher. Dostałam. Voucher rabatowy o wartości dwadzieścia złotych do wykorzystania od piętnastego, dwunastego do piętnastego maja przy jednorazowych zakupach za minimum dwieście złotych.
Trzy jabłka wzięłam, to są chyba gala, takie z, z, nie wiem, bo w sumie wzięłam, wzięłam je i w sumie też nie wiedziałam, jakie wbić na kasie, czy to są polskie, czy gala. Mówię, takie duże to chyba gala i je wbiłam jako gala, ale poszło, yy, niko, nic mi tam się nie zablokowało, to może i gala. Wzięłam trzy jabłka, bo już nam się skończyły. A u nas to najbardziej to chyba tylko te jabłka idą. Trzy razy y, takie batoniki. Y, orzechy, o, orzeszki ziemne, migdały, czekolada deserowa, pistacje, miód. Y, no, takie te, nie wiem, z warzywa. No, ta mieszanka tych y, orzeszków y, z tą czekoladą, no takie niby, niby zdrowsze batoniki. Trzy razy. Y, Amelka bardzo też je lubi, bierze sobie do szkoły y, i czasami jak nam się przypomni, to y, bierzemy. Dzisiaj była promocja, trzeba było kupić trzy sztuki. Kaszę kuskus. Y, bardzo ostatnio przerzuciliśmy się zamiast tych ziemniaków, to właśnie na różnego rodzaju kasze, ryże i kasza kuskus jest najlepsza według mnie, bo ją się zalewa wrzątkiem, minuta pięć i jakiś tam coś upiekę w airfryerze, jakiegoś kurczaczka i jest bardzo dobry sałatka i bardzo dobry obiad. No i można się fajnie tym najeść, nie tylko te ziemniory, ziemniory i ziemniory. Dwa razy, co ona tak beczy? Dwa razy sokoliki, mm, parówki. Co jeszcze? Dwa razy miałam tu. Dwa razy y, wzięłam y, te salami paprykowe i codzienne, czyli takie te zwykłe, bo już teraz kupuję właśnie te podłużne, takie jak jest na Biedronce. A dzisiaj była na nie promocja przy zakupie dwóch, było za pięć złotych. To się opłaca, bo tak to chyba osiem kosztują. Y, serek taki z rzodkiewką, y, to Amelka bardzo go też lubi, to sobie wzięła taki serek. Dwa razy żółty ser Liliput. Była też promocja. Zaraz przyjdę. Była też promocja na dwa te sery. Czego tam beczysz? Latają się, <laughs> bawią. E, Duda, Duda, Duda dawno nie było, nie jadłam bardzo dawno. Więc sobie wzięłam, bo mi w oko wpadła. Dwa razy szynka konserwowa i wędzona dwa razy, e, ponieważ nie miałam czasu stać w kolejce. Pogniotło mi się czekoladę, bo chciała Laura taką milkę, to wzięłam jej taką milkę Oreo, tylko z tym Oreo takim na zewnątrz jakby.
Dwa razy wzięłam te oleje. Była jakaś promocja. Był jeszcze czosnkowy i kurczę, o, nie ogarnęłam się, mogłam wziąć ten czosnkowy też, no kurczę. Bo patrzyłam, no nie wiem, no dobra, następnym razem sobie kupię. Ogólnie one były gdzieś tam na półkach po osiem złotych i wzięłam tak, papryka ostra, bazylia, pomidor, rozmaryn, oregano, bazylia. Mówię, a dobra, nie mogłam się zdecydować, to wzięłam dwa. Jak poszłam na oleje wziąć ten olej, to yy, tam się okazało, że przy zakupie dwóch sztuk yy, były po pięć złotych. Nie, po sześć złotych, po sześć złotych chyba. Tak, po sześć złotych. Yy, po sześć złotych. I był właśnie czosnkowy. Ja mówię, dobra, no już wzięłam te dwa, to jakoś tak się nie ogarnęłam. Jestem, musiałam iść z interwencją. Dobra. Yy, nie wiem, czy skończyłam na tych serach, że była promocja. Yy, Bakusia takiego Laurze wzięłam z takimi piankami. Dwa razy yy, biały ser. Yy, może do kluseczek, czy tam do czegoś. Oj, oj. Dwa razy yy, duo takie te serki z tymi groszkami. Yy, Lakulat Sensitive, pasta do zębów, ją używa yy, Amelka. I trzy masła, była promocja chyba po pięć złotych. Przy zakupie trzech, jakoś tak, tej Mlecznej Doliny, one też są bardzo dobre. Ok. I teraz przechodzimy na tę promocję. Była promocja dwa plus dwa. No ja wzięłam pięć rzeczy. I nawet nie patrzyłam na paragonie, bo mam tym e-paragon. Jak to mi tam odjęło, ale poczekajcie, zobaczę, to Wam od razu powiem. Już wszystko wiem. Bo było dwa plus dwa, ja wzięłam pięć rzeczy i mówię coś, no tam widziałam na tej kasie samoobsługowej, jak mi to tam odjęło, ale mówię, kurczę, sto złotych bym zapłaciła, a zapłaciłam siedemdziesiąt, coś mało mi odjęło. I tak sobie pomyślałam, że chyba mm, któraś rzecz musiałam zapłacić normalną cenę, no bo było dwa plus dwa, ja wzięłam pięć, prawda? No to, to ta jedna się nie wliczyła i faktycznie na paragonie się jedna rzecz nie wliczyła i to była ta butelka. No, no bo, no, bo, bo kiedyś jak były te promocje, to było tam coś takiego, że tam dwa plus trzy, czy tam coś tam, coś tam, czy dwa plus jeden.
No i na, nawet tak się wzięło więcej tych rzeczy, tak jak w tych namiotach na przykład, trzy plus jeden, czy tam dwa plus jeden było, a się wzięło pięć rzeczy, to wszystkie te rzeczy były podliczone. Trzeba było wziąć minimum, wiecie, minimum y, tych trzy rzeczy, a czy wzięłaś trzy, czy wzięłaś dziesięć, to miałaś wszystkie odliczone, a tutaj y, tylko cztery rzeczy, żeby było odliczone. No ale dobra. E, Amelka się boryka już dłuższy, dłuższy czas z butelkami, z bidonami. Ona nie może sobie dobrać bidonu, butelki do szkoły. Co kupuje jakikolwiek bidon, już naprawdę tych bidonów miała bardzo dużo, to y, przecieka jej wiecznie i jej coś tam nie pasuje. Nawet y, kupiłam jej taki bidon, taki jak ma Laura, tylko taki, no wiecie, bez tam jakiś tam zwykły, jednokolorowy. I po tam, nie wiem, dwóch tygodniach już mówi, że jej cieknie i tak dalej, masakra. I właśnie były dzisiaj te Dafi, to ona mówi, dobra, bierzemy to, bo jak coś jest takiego firmowego, dosyć drogiego, nie? No bo, znaczy drogiego, no nie wiem, no zależy jak dla kogo, to może to im mi w końcu nie będzie przeciekać. I wzięła sobie tą większą butelkę za siedemset pięćdziesiąt mililitrów, ona trzydzieści pięć złotych kosztowała. No i tutaj jest ten filtr. Filtrów akurat nie było, bo bym jej kupiła filtry do wymiany, ale nie było. Chyba że one były w jakichś innych miejscach, ale nie wiem. Bo takie filtry do tych dzbanków to są jak te świeczki i tak dalej. A tego nie widziałam w ogóle. Dobra, to tam gdzieś się kupi. W sumie nie musi mieć, używać, jak się to skończy, tego filtra, bo ja, jak ona sobie bierze wodę, to i tak bierze z tego dzbanka, w którym się filtruje. To ile tej filtracji? W kotłowni mamy filtrację, no, filtruje nam filtry, nam filtrują do kranu. Ja jeszcze mimo wszystko sobie filtruję w tym dzbanku, no to wiecie, bez przesady. Ale chodzi o to, że tutaj może nie będzie jej, bo zawsze jest tutaj z tej pokrętki przecieka, więc trzydzieści pięć złotych. A w promocję, w promocję mi wesz, weszło tak. W końcu sobie to kupiłam. W końcu sobie to kupiłam. Bo już chciałam to kiedyś, kiedyś, dawno, dawno i sobie w końcu kupiłam. A to się oryginalnie nazywa rozdrabniacz do potraw. I wzięłam duży, były trzy rodzaje. Były trzy rodzaje. Ja wzięłam ten największy. Były takie jak połowę tego mniejsze i takie malutkie jak tylko to. Te malutkie były bardzo fajne, bo na przykład do czosnku, to super. Trzy ząbki czosnku, tiku tiku, bo tu macie ten o. I kręcicie i macie rozdrobnione i to może być fajne. Ktoś gdzieś to kiedyś polecał i tak się zawsze wahałam, wahałam, aż dzisiaj była promocja, to wzięłam. One były po trzydzieści, po dwadzieścia pięć złotych, niezależnie od wielkości, czy duży, czy mały, czy średni, wszystkie były w tej samej cenie. I szczerze Wam powiem, że zastanawiałam się, który wziąć, bo ten malutki to tylko fajny jest, no tylko do czosnku na przykład, według mnie.
Rzucić i sobie ten. Ten średni taki, no to o, już cebulę można by było wrzucić. A ten jest największy, no można troszeczkę więcej. No nas tutaj jest cztery osoby, więc yy, stwierdziłam, że taka, ten większy będzie po prostu lepszy, no bo yy, więcej można w niego, yy, w niego rzucić. Yy, no i dlatego się zdecydowałam na ten, chociaż wahałam się między tym takim średnim jeszcze. Yy, no w sumie może by było wziąć każdy, ale no po co? No bez sensu. On ma tutaj ostrza na górze, więc jak się wrzuci więcej, no to na górze te, na górze te ostrza będą cięły. Jak się wrzuci nawet, i tutaj na górze są dwa ostrza, a tu na dole są trzy. Wyżej, niżej i najniżej, więc nawet jak się wrzuci, nie wiem, dwa ząbki czosnku, to też powinno się to tutaj w tym zrobić, bo na samym dnie jest ostrze, więc też powinno to zadziałać. I wydaje mi się, że ten zakup zrobiłam najlepszy, że wzięłam właśnie ten duży. dwadzieścia pięć złotych, a mi wyszło chyba szesnaście z tego, co kojarzę z tego paragonu. E, wzięłam sobie coś takiego jeszcze, e, trzynaście chyba złotych, osiem mi wyszło. To jest krajalica do sera z linką. Boże, e, to mi się przyda, bo ja jak tylko mogę, to zawsze proszę i kupuję sery, proszę, no za, w kasie, jak, znaczy za ladą, żeby panie mi kroiły, ale jak jestem w Dino, to kupuję ten taki duży ser, taki wiecie, kwadratowy, w całości. Już nie męczę tej pani, żeby mi go, wiecie, kilogram skroiła i biorę go w całości. Często kupujemy te liliputy, czy tam w kostkach, to zależy. No i kurczę, zawsze tym nożem muszę się tam y, majtać. No mówię, dobra, jest ta promocja, to wezmę łatwe krojenie kostek sera w plastry, kostek, ale okrągły też powinien, okrągły wejdzie, bo patrzę na, na rozmiar. O, akurat widzicie, wejdzie i łatwo sobie przekroję e, ser. Zobaczymy. No zobaczymy. E, to, to też mi właśnie weszło e, w promocję. E, I żeby właśnie do, jeszcze sobie coś tam dobrać, to sobie wzięłam e, takie szczypce właśnie kuchenne e, razy dwa. Je się tutaj, o, one tutaj o, odchodzą. Razy dwa, duży i mały, czy do patelni, bo ogólnie nie mam. Miałam takie metalowe kiedyś, ale nie mam. Ale generalnie to do airfryera, bo czy robię paszteciki, czy te kotleciki, czy cokolwiek, no to muszę tam tym widelcem, czy tam czymś podwadzać, albo taką drewnianą łyżką, a tak sobie po prostu złapię ten. I z tą myślą wzięłam i za to zapłaciłam tam sześć z groszami, bo one były po dziesięć złotych. Tak. I wzięłam jeszcze, też był za dziesięć złotych i też mi tam sześć z groszami wyszło. Wzięłam sobie wyciskacz do czosnku. Fajny jest, bo zobaczcie, Wyciskacie tym płaskim, nie? Tym płaskim przyciskacie i się wyciska, no nie wiem, zobaczymy, czy to, bo to plastik, to ja, to jest plastik. I gwarantuję, że jak Paweł wyciśnie czosnek, to mu to pęknie. To jestem więcej niż pewna tego. Tutaj ma ostre takie, ostre, plastikowe końcówki, że się zamyka i ten metal się po prostu czyści. Ale mówię, jak już jest ta promocja, to wezmę, bo ten mój, w moim, ja mam, miałam metalowy, nie wiem skąd ja go miałam. Gdzieś kiedyś, ale on już ma, on ma tyle lat i w tym metalowym mi tutaj rączka ta, um, plastikowa, znaczy te, na rączce metalo, metalowa rączka, ale taka obudowa plastikowa mi pękła i sama ta rączka taka metalowa została i jak ja wyciskam ten czosnek, to po prostu e, wbija mi się to w dłonie i nie daje rady. Już on taki już też taki jakby tępy się porobiło. Mówię, dobra, wezmę za takie pieniądze, ale specjalnie mi się nie chce, bo wiem, że w Ikei, w Ikei są właśnie najlepsze te praski, ale nie jadę specjalnie po to. Jeszcze chyba zobaczę, może kiedyś, na razie zobaczę ten, czy mi się sprawdzi. Yy, yy, bo chyba w Pepco są też takie metalowe. Dobra, na razie mam ten. Za, za taką kasę to mam taki. No i to takie, słuchajcie, zakupy. Więc yy, promocje promocjami, zakupy zakupami. Trzeba się wziąć do roboty. A z Wami się pożegnam. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, a zaglądacie i macie ochotę, to zapraszam, lajkujcie, komentujcie i do jutra. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was. Pa, pa!